W wakacje przedszkole w Uniejowie jest zamknięte, ale takiej atrakcji dzieci nie mogły przegapić. Z rodzicami i starszym rodzeństwem przyszły na spotkanie z Maciejem Lampe. Maluchy jeszcze same w koszykówkę nie grają, co nie znaczy, że nic o niej nie wiedzą.
Koszykówka to jest do piłki.
I co się z tą piłką robi?
Rzuca do koszykówki. Podskoczyć. Podskoczyć i rzucić.
Nawet jeśli te informacje nie są dość ścisłe, dzieciaki wiedzą, że niełatwo zostać dobrym zawodnikiem. Koszykówka to wymagająca dyscyplina. Nie wystarczy być wysokim.
Troszeczkę, to trzeba dużo trenować, żeby mecze wygrywać.
Maciej Lampe doskonale wie, jak trudno osiągnąć światowy sukces. Sam zaczynał sportową karierę w wieku 9 lat. Jako 15-latek wyjechał do Hiszpanii. W 2002 roku był najmłodszym w historii koszykarzem Realu Madryt, a 2 lata później w Phoenix Suns. I choć od wielu lat mieszka za granicą, lubi wracać do Uniejowa.
Mój dziadek i ojciec jest z Uniejowa i tutaj mamy rodzinę i chciałem coś takiego fajnego zrobić tutaj dzieciakom i to jest takie nasze miasto rodzinne i mam taki sentyment tutaj do Uniejowa i zawsze miałem, jak byłem młodszy.
Miał tak dużo obowiązków, że niewiele pamięta z przedszkola. Nie zapomni jednak spotkań ze znanymi ludźmi już w szkole. Dlatego teraz sam odwiedza dzieciaki, żeby sprawić im przyjemność.
Wychowawcze. Tutaj możemy powiedzieć, że pan Maciek będzie wzorem do naśladowania, tak jak było powiedziane, już jeździł do przedszkola na rowerze, prawda, więc już jest ten jakiś przykład, już dzieci powinny brać właśnie z pana Maćka, że nie jedziemy autobus samochodem, prawda, tato nie podwozi autobusem, tylko jedziemy rowerem. No i samo to trenujemy sport, który daje nam zdrowie i zdrowy styl życia.
Maciej Lampe przywiózł dzieciakom prezenty. Przedszkolaki były bardzo szczęśliwe, ale równie mocno chciały mieć autograf znanego koszykarza i wspólne zdjęcie.
No i kto może pochwalić się, że śpiewał i tańczył z Maciejem Lampe?
Misie szare, misie szare, obydwa. I kochają się te misie, przytulają swoje pysie. Misie szare, misie szare, obydwa. Kochają się te misie, przytulają swoje pysie. Misie szare, misie szare, obydwa. Ty i ja, ty i ja, ty i ja. Misie szare, misie szare, obydwa. I kochają się te misie, przytulają swoje pysie. Misie szare, misie szare, obydwa.
My zdrowe dzieciaki, dziewczynki i chłopaki, myjemy zęby, ręce, nie tylko w piosence. Jeździmy na rowerze i z tatą na skuterze. Gdy dorośniemy, nauczymy się pływać. Gdy będziemy duzi, czeka nas kariera. Może prezydenta, a może premiera. Energia nas rozpiera jak Schwarzeneggera. My zdrowe dzieciaki, dziewczynki i chłopaki, myjemy zęby, ręce, nie tylko w piosence. Jeździmy na rowerze i z tatą na skuterze. Energia nas rozpiera jak Schwarzeneggera.
Jednak prezenty i zabawa to nie wszystko. Koszykarz postanowił wesprzeć placówkę również finansowo. Pieniądze przydadzą się na nowy plac zabaw.
Na pewno już jest projekt zrobiony do placu zabaw i będziemy ruszać jak najszybciej, żeby zmienić ten tutaj stary plac zabaw, żeby dzieciaki coś nowego mieli. Ale to jeszcze mi się wydaje, że parę miesięcy potrwa, ale na pewno się zrobi.
Na placu zabaw będą takie elementy jak karuzela, będzie domek, będą zjeżdżalnie, także tych elementów będzie bardzo, bardzo dużo.
A coś ze sportem związanego?
No ze sportem tutaj właśnie teraz taką, dosłownie w ostatniej chwili teraz nam przyszło taka myśl, żeby każdy przedszkolak otrzymał piłkę i właśnie od września zaczynamy trenować koszykówkę.
Dzieciaki przygotowały dla gościa laurki. Burmistrz Uniejowa wręczył miecz i biało-czerwoną flagę z napisem Uniejów. Ma przypominać koszykarzowi o mieście i mieszkających w nim wiernych kibicach.
Ale ważne, że Pan jest z nami, że dzieci mają przykład, wzór do tego, żeby gdzieś tu, co mówiliśmy przed wyjściem, ten pułap, tak wysoko sobie patrzeć jak na Pana, żeby sobie osiągnięcia w życiu stopniowały i żeby takie uzyskiwały. W związku z tym Że Uniejów to zamek, no to taki miecz rycerski, żeby gdzieś tam w reprezentacji z sukcesami walczyć.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
I obiecaliśmy też flagi, że jak będzie pan występował, także takie flagi przygotowaliśmy. Tutaj ja się bardzo cieszę, że pan jest. Identyfikuje się. O, zobaczcie. O, o, chodź, chodź, chodź. O. Dajemy kilka, bo wiemy, że kibice będą na pewno czekali, żeby otrzymać w prezencie od pana.
Maciej Lampe chciałby więc zachęcić do uprawiania sportu nie tylko uniejowskie przedszkolaki. Dlatego myśli o zorganizowaniu w Uniejowie otwartego turnieju koszykówki.
Kolegów dobrych mam, nie jestem nigdy sam, przedszkole domem drugim jest.